Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj przejeżdżając po prostu z powrotem, kiedy jechaliśmy, zauważyliśmy wielkie kłęby dymu w Rzeszowie. Praktycznie no, na obrzeżach już Rzeszowa. No i na naszej drodze w sumie jak jechaliśmy, no to zboczyliśmy kawałeczek sobie w prawo i niestety, ale był tam dzisiaj bardzo, bardzo wielki pożar. To Wam pokażę tutaj.
Bo tu nie chodzi o to, tutaj się zapaliło środkowe mieszkanie, pięciu sąsiadów spaliło. Tak najbardziej zjedzony tam jest. To po kolei tak jest.
A może dzień nie
Tak, tylko stanęliśmy jeszcze na Piotrowskiego, bo tu budynek się pali, stanęliśmy chwilę. Dobra, zaraz będę. Hej.
Ja rozumiem, jeden dom by się spalił, a tu pięć rodzin poszło.
Teraz już tam widziałem ogień. O, i teraz tam
Ale to jest kurwa wina jednego gościa, to na butle kurwa. Idealnie kurwa, grilla wypalić kurwa.
Już nie ma nic do odratowania. Już nie ma nic do
Co tam się stało, moi drodzy? Po prostu ktoś miał gdzieś w mieszkaniu grilla gazowego z butlą gazową i no niestety, ale ta butla się rozszczelniła.
I zapaliło się to wszystko. Niestety. Ogień się rozprzestrzenił, poszedł oczywiście też i na te sąsiednie mieszkania, które tam były. Także w sumie kilka mieszkań się tam całkowicie wypaliło. Nie wyglądało to zbyt ciekawie, kiedy ktoś traci po prostu dorobek całego swojego życia. Także ku przestrodze, moi drodzy, z gazem nie ma żartów, ponieważ już naprawdę bardzo wiele było różnych takich sytuacji, że właśnie przez gaz przeróżne sytuacje się dzieją, gdzie i ludzie tracą swoje życie i wszystko. Tutaj na szczęście, z tego co mi wiadomo, nikt nie ucierpiał, ale pomimo tego no straty są olbrzymie. Także uważajcie po prostu z tym gazem, z tymi wszystkimi kuchenkami, szczególnie z tymi butlami wszystkimi. Nawet i w samochodach to się tak tylko wydaje, ale już wiele razy widziałem gdzieś przeróżne filmy, gdzie nawet podczas tankowania taka butla po prostu no, rozrywało ją całkowicie. Wtedy z takiego auta szczępy zostawały, po prostu rozrywało cały tył auta, czy gdzie ona tam była. No naprawdę nieciekawa sytuacja. Nam nawet raz też się kiedyś mieliśmy taki samochód też na gaz Jeepa i też się rozszczelniła instalacja cała gazowa. Całe auto było pełne gazu w środku. W środku po prostu jakiś wąż szczelił pod maską, no i ten cały gaz i też do samochodu go wtłoczyło, do wszystkiego. Dosłownie to było jeden dzień po tym, jak myśmy go sprzedali. Bo tylko, że kupił go kolega ode mnie i nikt tego nie przypuszczał, że coś takiego będzie. Te węże były wymieniane, ona była całkowicie po konserwacji, ta instalacja, wszystko było powymieniane, a jednak był wadliwy wąż, który się po prostu rozszczelnił i wszystko poszło. No gdyby tak na przykład kolega, nie wiem, coś sobie palił i by wszedł zapalniczką czy z czymś, no to mogłoby się to źle skończyć. Coś takiego, no bo wiadomo, że od razu by to powiedziało wum i na tym by to było. Także no nieciekawa też bardzo sytuacja, że nawet nie ufajcie tym całkiem nowym rzeczom, tym nowym wężom, bo to tutaj przykład pokazuje. To były nowe węże. I się jednak rozszczelnił jeden. Także no, z gazem po prostu nigdy nie ma żartów. My gazu bardzo niechętnie nie chcemy. My mamy jedynie takie malutkie kartusze, których też bardzo rzadko korzystamy, 400 ml, ale na większe butle nigdy w życiu byśmy się nie odważyli, ponieważ no, za dużo, za dużo różnych takich niefajnych sytuacji już to miało tutaj miejsce na świecie i wolimy po prostu tego unikać. Także moi drodzy, bądźcie bezpieczni, uważajcie na ten gaz, bo z nim naprawdę nie ma żartów. Szczególnie jeżeli macie słabą pamięć lub macie kogoś w domu, kto ma słabą pamięć i zapomina się, a jest gaz w domu, żebyście mieli też czujniki gazu takie założone, żeby od razu was to informowało, że się ulatnia gaz. Są takie założone, żeby po prostu no, nie doszło do jakichś nieszczęść, że ktoś zapomni nawet i wyłączyć gaz i będzie on się cały czas tam gdzieś ulatniał, czy się coś rozszczelni, także miejcie to po prostu na uwadze. To ja Wam życzę wszystkim miłego dzionka. Tyle na dziś. Trzymajcie się. Hej.